Witam się z Wami z powrotem na moim kanale, tym razem w filmie, w którym będę mówiła o książkach, które moim zdaniem są dobrymi książkami na początek przygody z czytelnictwem. Będą to po prostu książki dobre dla osób, które czytają mniej i być może gdzieś tam chciałyby czytać więcej. Myślę, że taką oczywistą oczywistością są tutaj komiksy. Ja od siebie z całego serca polecam Heartstoppera. To jest zdecydowanie mój ulubiony komiks, jaki kiedykolwiek czytałam. I no, zawsze po prostu wszystkim będę te książki polecała. Uważam, że to się czyta świetnie. To jest bardzo lekka historia dwójki chłopaków, którzy po prostu się w sobie zakochują. I ta książka też porusza ważne tematy w taki właśnie lekki, nie wiem czy określenie przyjemny sposób jest tutaj odpowiednie, ale po prostu bardzo dobrze się to czyta, pomimo tego, że gdzieś tam te poważniejsze tematy są poruszane. Także Heartstoppera z całego serca polecam. Oprócz tego polecam jeszcze komiks Witch, szczególnie jeżeli gdzieś tam, wiecie, w dzieciństwie lubiliście Witch, to myślę, że taki powrót do tego jest czymś świetnym. Przynajmniej dla mnie. Ja pokazuję Wam księgę drugą, dlatego że właśnie jestem w trakcie, gdzieś tam już kończę, a te książki są ciężkie strasznie, więc stwierdziłam, że nie będę gdzieś tam wygrzebywała księgi pierwszej spod innych książek. Nieistotne. Istotne jest to, że to się też świetnie czyta, bardzo szybko się przez to brnie, a też przy okazji nawet ja jako dorosły czytelnik no, dobrze się na tym bawię i, i pomimo tego, że jest to historia dla dzieci, to mnie to interesuje i mi się to dobrze czyta. Oprócz tego chciałabym Wam polecić dwie książki, które czyta się bardzo szybko ze względu na swoją formę, a myślę, że właśnie takie książki, które czyta się szybko, są bardzo fajne dla osób, które chcą zacząć czytać. I mam tutaj Potwora Waltera Deana Myersa. To jest książka, która jest napisana w formie scenariusza, który pisze właśnie nasz główny bohater. I mamy tutaj jeszcze mm, wpisy z jego dziennika i też kilka zdjęć. Jest to historia o młodym czarnoskórym chłopaku, który zostaje oskarżony o współudział w morderstwie. Więc temat nie jest lekki, ale jest to przedstawione w bardzo taki lekki i przystępny sposób. To też jest lektura w Stanach Zjednoczonych i to czuć, czuć jak się to czyta, czuć, że wiecie, to jest taka książka, która jest po prostu idealna pod interpretowanie jej na języku polskim w szkole.
Myślę właśnie, że dla osób, które mniej czytają, jest to dobry wybór. No i z podobnego powodu wybrałam tutaj The Poet X. Tym razem jest to książka o młodej dziewczynie, która interesuje się slam poetry, pisze slam poetry i też ta książka to jest właściwie zbiór różnych wierszy i również wpisów z dziennika tej głównej bohaterki. No i czyta się to niesamowicie szybko, a przy tym ta książka mi się niesamowicie podobała. Ja ją akurat skończyłam kilka dni temu i nadal jestem w takim, w, po prostu w takim momencie, że się strasznie nad tą książką zachwycam i bardzo ją polecam wszystkim, nieważne czy, czy czytacie dużo, czy dopiero zaczynacie. Mamy tutaj poruszony temat religii i temat tego, jak osoby wierzące mogą być toksyczne i ym, mogą, y, wiecie, tak ym, przykrywać się wiarą i usprawiedliwiać, usprawiedliwiać swoją toksyczność wiarą. Naprawdę bardzo gdzieś tam ta książka na mnie wpłynęła y, i bardzo niektóre sceny tutaj będę, myślę, długo pamiętać. Y, oprócz y, tego właśnie tematu wiary, y, ona porusza temat molestowania młodych dziewczyn i to w taki sposób, który gdzieś tam bardzo do mnie trafia, ponieważ mamy tutaj pokazane, że nie tylko gwałt jest molestowaniem, że gwizdanie na kobietę na ulicy, czy nawet na dziewczynę na ulicy, na właściwie dziecko, bo nasza bohaterka ma tutaj szesnaście lat, też jest molestowaniem, że gdzieś tam chwytanie dziewczyn za tyłek w szkole też jest molestowaniem. Tutaj wchodzę trochę już bardziej w recenzję tej książki niż w to, że to jest książka dobra na początek z czytelnictwem, ale po prostu, tak jak mówię, niedawno ją skończyłam i mam jeszcze wiele emocji z nią związanych. Tak jak mówię, to jest dobra książka na początek właśnie ze względu na tę formę, bo czyta się to bardzo szybko, a ona ma w sobie bardzo dużo treści i bardzo dużo takich istotnych i ważnych treści. Dalej mam tutaj taką kategorię lekkich romansów młodzieżowych, które ja bardzo lubię czytać w takich momentach, kiedy gdzieś tam mam mniej ochoty na czytanie i mam mniej siły na czytanie, dlatego właśnie myślę, że na początek one mogą być dobre. Pierwsze przyszły mi na myśl książki Weroniki Łodygi, czyli Heart Comfort i Angst with Happy Ending.
To są właśnie takie książki, które czyta się bardzo lekko, chociaż angst jest bardziej obyczajem młodzieżowym niż romansem. Romansu tam jakoś szalenie dużo nie ma. No ale wrzucam to tutaj gdzieś tam do jednego worka właśnie z powodu, że jest to ta sama autorka. To są książki bardzo lekkie, które gdzieś tam poruszają ważne tematy i poruszają, uważam, takie tematy, których w polskiej literaturze młodzieżowej się nie porusza aż tak dużo, dlatego gdzieś tam ja te książki doceniam. Nie są to moje ulubieńce i szczególnie Angst ma, uważam, dużo problemów, ale w ogólnym rozrachunku myślę, że mogę je polecić i właśnie dla osoby, która czyta mniej, to jest, myślę, bardzo fajny wybór, przede wszystkim dlatego, że przez te książki się płynie. Bardzo szybko się je czyta. No właściwie dla osób, które czytają więcej, myślę, że są to książki na jedno posiedzenie, więc myślę, że bardzo dobry wybór, jeśli chcecie zacząć. I pokazuję tutaj też Bliżej już się nie da Moniki Steinholm. Tutaj myślę, że jest to książka w podobnym klimacie, ale gdzieś tam w moich oczach jest ona poziom wyżej. Również jest to um, romans młodzieżowy, dodatkowo to jest norweska autorka i cała też sytuacja dzieje się w Norwegii, a ja gdzieś tam lubię czytać o, o krajach skandynawskich i lubię też oglądać filmy, seriale, które się tam dzieją, więc to jest dla mnie bardzo duży plus. Znowu, to jest historia o, o, o dwójce bohaterów, którzy się w sobie zakochują i de facto nie ma tu nic więcej. Wiecie, tak, tak na pierwszy rzut oka nie ma tutaj nic więcej, ale gdzieś tam znowu ta historia próbuje poruszać gdzieś tam ważniejsze tematy i myślę, że robi to, no oczywiście nie idealnie, ale, ale bardzo fajnie. I to jest po prostu napisane w ten sposób, że czyta się to super szybko i jest również audiobook tej książki i myślę, że, że przesłuchanie jej też może być, może być bardzo fajną opcją. To jest po prostu taka książka, która opowiada bardzo przyjemną, de facto prostą historię, ale ja ją bardzo dobrze wspominam i bardzo dobrze mi się to czytało i myślę, że na początek jest właśnie fajnym wyborem. Też oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła w tym miejscu A co jeśli to my, Becky Albertalli i Adama Silvery. Myślę generalnie, że ci autorzy są bardzo fajni na początek, szczególnie dla gdzieś tam młodych osób, bo piszą książki, które jednak czyta się łatwo i przyjemnie, ale gdzieś tam zahaczają o, o ważniejsze i bardziej poważne tematy. Ja akurat polecam tak szczególnie A co jeśli to my, bo jest to po prostu jedna z moich ulubionych książek, jedna z moich ulubionych historii i bardzo po prostu mam gdzieś tam do niej dużo ciepłych emocji. I jak już jesteśmy w klimacie romansów, to jeszcze powiem o jednym romansie dorosłym, który gdzieś tam przyszedł mi na myśl, jak właśnie myślałam o tych książkach. I są to Współlokatorzy. Jest to książka, która opowiada o dwójce bohaterów, którzy dzielą ze sobą mieszkanie, z tym, że jeden z tych bohaterów pracuje na nocki, a nasza bohaterka no, pracuje w normalnych godzinach, więc oni się właściwie na początku nie widują. No i oczywiście z okazji, że jest to romans, jak możecie się domyślać, coś tam zaczyna się między nimi dziać. To jest, myślę, właśnie bardzo taki fajny romans na początek, bo on jest dosyć prosty, jest, jest przyjemny i dobrze się to czyta, ale przy tym, co jest rzadkością wśród, myślę, romansów dorosłych, jest dobry, tak? Oczywiście nie jest to nic wybitnego, ale, ale myślę, że w, w, tak w ogólnym rozrachunku to ja tę książkę polecam i uważam za dobrą książkę. Tak więc gdzieś tam mi się to nasunęło i myślę, że jeżeli gdzieś tam właśnie na przykład lubicie filmy romantyczne, to myślę, że ci współlokatorzy mogą być takim fajnym przejściem do książek. Teraz jeszcze dwa słowa o fantastyce i tutaj myślę, że oczywistym wyborem będzie Baśniobór. Baśniobór to jest seria tak de facto dziecięca, chociaż gdzieś tam w późniejszych tomach wchodzi bardziej w klimaty młodzieżowe. Ja generalnie uważam, że jeśli chodzi o fantastykę, to rozpoczęcie od książek właśnie dziecięcych czy młodzieżowych jest świetną opcją, ponieważ te światy przedstawione w tych książkach generalnie będą światami gdzieś tam prostszymi w odbiorze, prostszymi w zrozumieniu. Fantastyka dorosła ma to do siebie, że jest po prostu trudniejsza i bardziej skomplikowana, bo o ile gdzieś tam, wiecie, w romansach czy w obyczajach ten podział na młodzieżowe, dorosłe bardziej obraca się wokół tego, jakie tematy są poruszane i czy mamy tam sceny erotyczne, czy nie mamy, to w fantastyce właśnie chodzi bardziej o ten próg wejścia i o to, jak skomplikowana jest ta książka i myślę, że właśnie bardziej w ten sposób dzieli się właśnie fantastykę na młodzieżową i dorosłą. No i z tego powodu właśnie uważam, że książki młodzieżowe czy dziecięce będą bardzo fajne dla osób, które chcą zacząć fantastykę. Myślę, że Baśniobór to była właśnie dla mnie jedna z pierwszych serii fantastycznych, jakie przeczytałam, o ile nie pierwsza. No ja oczywiście czytałam ją w, wtedy, kiedy byłam targetem, tak? Kiedy miałam te lat tam dziesięć jedenaście, ale też robiłam niedawno reread i nadal bardzo dobrze mi się to czytało. I uważam, że to jest właśnie świetny dowód na to, że książki młodzieżowe też mogą być y, dobre dla starszego czytelnika. No i tak jak mówię, ja bardzo polecam, to jest jedna z moich ulubionych serii i myślę właśnie, że jeżeli chcecie zacząć fantastykę, to to jest dobry, dobry punkt. Oprócz tego polecam też na początek Gołębia i Węża. To jest fantastyka, gdzieś tam może bardziej romans fantastyczny, bo jednak szczególnie ten pierwszy tom bardziej krąży wokół tego romansu, ponieważ mamy tam czarownicę i łowcę czarownic, którzy muszą z jakiegoś tam powodu wziąć ślub. No więc to jest nasz główny wątek, szczególnie w pierwszym tomie, więc jeżeli jesteście totalnie nie, jeśli chodzi o romanse, no to, to, to nie jest książka dla Was. Ale jeżeli, jeżeli gdzieś tam romanse są dla Was ok, to, to myślę bardzo polecam na początek, bo właśnie jeśli chodzi o świat przedstawiony, to tam jest wszystko w miarę proste i myślę, że, że jeżeli nie czytacie dużo fantastyki, to nie będziecie mieli z tym problemu i też to się po prostu bardzo szybko czyta, to jest bardzo wciągająca książka i myślę właśnie, że dla osób mniej czytających bardzo dobra. Też nasuwa mi się tutaj trylogia Grisha, chociaż tam ten świat przedstawiony jest już nieco bardziej skomplikowany, ale gdzieś tam wydaje mi się, że to jest taka książka, w której nie do końca musicie się łapać w tych wszystkich mocach i rzeczach, jakie nasi bohaterowie mogą robić, bo gdzieś tam wszystko jest to na bieżąco nam wyjaśniane. A dlatego mi się ta książka nasunęła, ponieważ szczególnie pierwszy tom, tam bardzo dużo się dzieje i bardzo szybko dzieją się rzeczy, więc myślę, że właśnie taki świeży czytelnik nie będzie się nudził na tej książce. No i właśnie wydaje mi się, że dla takiego mniej doświadczonego czytelnika, szczególnie jeśli chodzi o fantastykę, to będzie naprawdę taka książka, którą on odbierze bardzo, bardzo pozytywnie. I mam tutaj jeszcze dwie książki młodzieżowe, które właśnie uważam, że będą fajnym takim wprowadzeniem do gatunku, bo jako pierwsze chciałam powiedzieć o Truly Devious, czyli o kryminale młodzieżowym. I właśnie myślę, że jeśli chodzi o prowadzenie do kryminałów, to to jest fajna opcja. To też był jeden z pierwszych kryminałów, jakie ja czytałam i bardzo mi się ta, ta seria podobała.
Była taka, wiecie, lekka, przyjemna, ale też uważam, że wykonana całkiem porządnie i, i miało to wszystko ręce i nogi. Mamy tam historię szkoły, takiej trochę można powiedzieć elitarnej. No i w tej szkole ileś tam lat temu dokonano pewnej zbrodni i nasza główna bohaterka chciałaby tę zbrodnię rozwikłać. I tak jak mówię, to jest bardzo lekka książka, którą mi się świetnie czytało, ja się strasznie wciągnęłam. I myślę, że właśnie na początek z kryminałem ona jest bardzo dobra. Kolejna książka to Zmorojewo Jakuba Żulczyka. I to jest książka, która jest gdzieś tam połączeniem horroru i thrilleru dziejących się w fantastyce, w świecie fantastycznym. To jest historia chłopaka, który wyjeżdża na wakacje do dziadków. I wiem, że początek brzmi trochę jak baśniobór i gdzieś tam mi też się to tak trochę kojarzyło, ale gdzieś tam odbija to po prostu w inną stronę. No i on na tych wakacjach odkrywa, że miasto, w którym mieszkają jego dziadkowie, nie jest takim zwykłym miastem. No i tak jak mówię, to jest gdzieś tam wszystko skąpane w humorze i mi się to bardzo dobrze czytało i ja bardzo polecam też właśnie na początek. I jeszcze na sam koniec opcja zupełnie inna, coś w zupełnie innym klimacie. Mam tutaj gry książkowe. Pierwszą z nich, jaką tutaj mam, to jest Porwanie i mam również Koszmar Alicji w Krainie Czarów. Porwanie jest komiksem i wygląda to w środku tak. A Alicja to jest już tradycyjna, znaczy nie tradycyjna, ale bardziej tradycyjna książka, też z pięknymi ilustracjami. Wygląda to wszystko w ten sposób. Jeśli chodzi o gry książkowe, to jest to rzecz dosyć specyficzna i myślę, że nie będzie to opcja dla każdego, ale jeżeli spróbujecie, jeżeli Wam się to spodoba, to myślę, że możecie się bardzo wciągnąć. Ja zdecydowanie bardziej polecam Alicję niż Porwanie. Generalnie właśnie z tej serii Fox Games, bo to jest seria Fox Games, mamy dosyć sporo tych komiksów. Też mamy serię bardziej dziecięcą, bo to jest akurat książka oznaczona plus szesnaście. Ale myślę, że ona miała jedną zasadniczą wadę. Mamy tutaj bardzo mało treści, więcej przewracania kartkami, co mi się gdzieś tam nie do końca podobało. Generalnie w ogólnym rozrachunku bawiłam się na tej książce dobrze i myślę, że sięgnęłabym po, jeszcze po coś takiego, ale na Alicji bawiłam się zdecydowanie lepiej. Mamy tutaj dużo więcej treści i dużo ciekawsze mechanizmy. Oczywiście można tę książkę też czytać jako taką bardziej trady-, jeszcze bardziej tradycyjną książkę, nie zwracać uwagi na ten element gry i wiecie, jak zostaniecie zabici, to po prostu brnąć dalej, aby poznać tę historię. Bo ta historia też tutaj myślę, że jest, jest ciekawa i, i fajnie to jest wszystko obudowane. No i tak jak mówię, ja się bardzo dobrze na tej książce bawiłam i y, właśnie też z tej serii mamy Czarnoksiężnika z Krainy Oz i myślę, że gdzieś tam będę sięgała mm, po, po tego Czarnoksiężnika, bo no tak jak mówię, dobrze się na tym bawiłam i polecam to właśnie szczególnie dla osób, które mniej czytają, ale też dla osób, które czytają dużo. Myślę, że to jest bardzo fajna zabawa. Dobrze, i to jest wszystko, na co ja wpadłam. Jeśli macie jakieś swoje propozycje, to dajcie znać w komentarzu po prostu, co Wy polecacie na początek przygody z czytelnictwem, albo czy się ze mną tutaj zgadzacie, czy się nie zgadzacie. A ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!